Miesiąc temu w Katmandu, czyli stolicy Nepalu, odbyła się liczna demonstracja. Tysiące osób wymachiwało flagami narodowymi i domagało się przywrócenia na tron króla, który został obalony zaledwie kilkanaście lat temu. I to nie jest pierwsze tego typu wydarzenie. Powtarza się od kilku lat, natomiast w ostatnich miesiącach stało się wyraźnie częstsze. W tych żądaniach paradoksalnie najmniej chodzi jednak o los byłego władcy. Są bardziej wyrazem społecznych frustracji oraz rywalizacji większych sąsiadów. Już tłumaczę. Nepal powstał w 1768 roku z kilku niezależnych państw, które podbił i zjednoczył założyciel dynastii Szachów. Jego potomkowie rządzili krajem przez równe 240 lat, chociaż czasami tylko formalnie, bo przez połowę tego czasu byli figurantami, a zamiast nich władzę w rzeczywistości sprawowała rodzina premierów. Mówię rodzina premierów, bo oni dziedziczyli po sobie tę funkcję, więc byli taką trochę dynastią świecką. Te 2,5 wieku to jest jak fabuła gry o tron. To jest naprawdę super ciekawe, ale gdybym miał o nich opowiadać, no to ten odcinek potrwałby przynajmniej z 3 godziny, więc skrócę do tego, co jest najważniejsze dla tej dzisiejszej opowieści. 1 czerwca 2001 roku, podczas rodzinnego spotkania w pałacu, następca tronu książę Dipendra zastrzelił swojego ojca, matkę, dwójkę młodszego rodzeństwa, piątkę dalszych krewnych, a na końcu też siebie. Powody tej masakry do dziś nie są znane. Istnieje kilka hipotez i 2 razy tyle teorii spiskowych, ale dla dzisiejszego odcinka tak naprawdę ważne jest tylko to, że z jej powodu na tron wstąpił Gyanendra, czyli młodszy brat zabitego króla. Swoją drogą, nie po raz pierwszy. Gdy miał zaledwie 3 lata, to na chwilę koronowała go ta sama rodzina premierów, o której przed chwilą wspominałem. I to <laughs> naprawdę była zawiła właśnie gra o władzę, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, to zgooglujcie sobie Nepal Rewolucja 1951 roku. W każdym razie, zamordowany przez swojego syna król był dość popularny. Między innymi dlatego, że w 1990 roku zgodził się wprowadzić demokrację i Nepal z monarchii absolutnej przekształcił się w konstytucyjną, a władca od tamtej pory żył w zgodzie ze świeżo zalegalizowanymi partiami politycznymi. No i poza tym, jak wszyscy wspominają, był po prostu miłym człowiekiem i dobrze się z nim współżyło. Jego brat już niekoniecznie miał te cechy. Gdy wstępował na tron po masakrze, to według danych Banku Światowego Nepal był 12. najbiedniejszym krajem świata. Tymczasem nowy monarcha uwielbiał się pokazywać w luksusowych samochodach.
Przed koronacją płacił za nie jeszcze sam. Był jedną z najbogatszych osób w kraju, dorobił się wielkiego majątku jako bardzo skuteczny biznesmen, inwestujący w zasadzie we wszystko, od turystyki po pola uprawne z herbatą. Ale już jako nowy władca opłacał je sobie z budżetu, a nie robił nic dla polepszenia sytuacji ekonomicznej poddanych. W przeciwieństwie do zabitego brata, Gyanendra miał też konfrontacyjny charakter i chciał sam kierować państwem. 3 razy dymisjonował premierów, zawieszał parlament, a 1 lutego 2005 roku odwrócił decyzję swojego poprzednika i znów zrobił z Nepalu monarchię absolutną, przejmując pełnię władzy. Król tłumaczył wtedy, że tylko w ten sposób zakończy wojnę domową. Od 1996 roku w kraju toczyła się bowiem powolna rewolucja wywołana przez maoistyczną partyzantkę, na czele której stał Pushpa Kamal Dahal, powszechnie nazywany Prachanda, czyli Groźny. W konflikcie zginęło ponad 17 tysięcy osób i w czasie, gdy Gyanendra wstępował na tron, maoiści kontrolowali już większość wsi, chociaż nie potrafili zdobyć miast. Paradoksalnie pomogły im właśnie rządy nowego króla. Jego chciwość, fatalny charakter, rozpędzenie demokratycznie wybranego parlamentu, masowe aresztowania na przykład dziennikarzy, nawet jego syn, który bezkarnie wywoływał kolejne awantury w stolicy, to wszystko sprawiło, że przez kilka lat coraz bardziej rosły protesty przeciw władcy. Studenci barykadowali się na uniwersytecie, na ulicach protestowali lekarze, nauczyciele, pielęgniarki, setki tysięcy innych osób reprezentujących w zasadzie wszystkie zawody. Dlatego w 2006 roku król nie miał wyboru i musiał przywrócić parlament. Ten najpierw odebrał mu większość władzy, a potem podpisał porozumienie pokojowe z partyzantką. Na podstawie tej umowy w kwietniu 2008 roku zorganizowano wybory do Zgromadzenia Konstytucyjnego, które miało oczywiście napisać nową ustawę zasadniczą. I najwięcej głosów, 38%, zdobyli w nich właśnie maoiści, a ich przywódca, Groźny, został premierem. Miesiąc później monarchię zniesiono. Wracając do obecnej sytuacji. Od wielu miesięcy w Katmandu odbywają się te wspomniane demonstracje domagające się przywrócenia monarchii. I to są tysiące ludzi z flagami narodowymi. Czasami mamy starcia z policją. I takie nastroje nie powinny w zasadzie dziwić. Jak dotąd Republika się po prostu nie sprawdziła.
System polityczny jest na tyle rozdrobniony, że aby zdobyć władzę, trzeba tworzyć koalicje, które są jednak kruche i co chwila się rozpadają. Efekt jest taki, że od tych wyborów w 2008 roku było już 13 zmian rządu, bo żaden jak dotąd nie dokończył swojej kadencji. Z tego powodu, oczywiście, nie udało się poprawić sytuacji ekonomicznej i Nepal wciąż należy do najbiedniejszych krajów świata. Według danych Banku Światowego 40% jego populacji żyje poniżej granicy ubóstwa i to jest w sumie w tej chwili o ponad 1 200 000 osób więcej niż jeszcze przed 5 laty, bo wiele rodzin straciło oszczędności w trakcie pandemii, gdy po pierwsze siadła turystyka, a po drugie nie można było wyjeżdżać za pracą za granicę. Bardzo zły był rok 2022, kiedy Rosja przeprowadziła pełnoskalową inwazję na Ukrainę. W Nepalu, podobnie jak oczywiście w wielu innych krajach świata, wpłynęło to na wzrost inflacji. Ceny podstawowych produktów spożywczych poszły do góry o 20%. Państwowe przedsiębiorstwo paliwowe czterokrotnie podnosiło ceny benzyny, a rezerwy walutowe skurczyły się na tyle, że ówczesny rząd na jakiś czas wstrzymał import artykułów uznanych za zbędne, czyli na przykład kosmetyków. Kraj tak naprawdę utrzymują emigranci. 1/4 PKB to ich przekazy pieniężne. Według danych Ministerstwa Pracy na zagranicznych saksach przebywa 3,5 miliona Nepalczyków, czyli ponad 10% całej populacji. Tyrają, dosłownie tyrają, często w półniewolniczych warunkach w państwach Bliskiego Wschodu. Większość z Was mogła o tym usłyszeć 2 lata temu przy okazji Mistrzostw Świata w piłce nożnej w Katarze, gdzie międzynarodowe media opisywały losy 400 tysięcy Nepalczyków, którzy wznieśli tamtejsze stadiony, z reguły w bardzo, bardzo ciężkich warunkach. Ale są też przykłady bliżej Polski. Być może w ostatnich kilku tygodniach widzieliście gdzieś nagłówki albo szersze informacje o tym, że coraz więcej obywateli tego kraju walczy w rosyjskiej armii. No więc jeszcze w sierpniu zeszłego roku nagrałem wywiad z dr Weroniką Rokicką zatytułowany Czy Górkowie będą walczyć dla Rosji zamiast dla Indii? I moja rozmówczyni tłumaczy tam, skąd Nepalczycy biorą się w szeregach różnych armii świata i jaki to ma związek z sytuacją społeczno-ekonomiczną w ich ojczyźnie. Za całą tę sytuację obywatele winią polityków, to jest wręcz oczywiste. Jeden z najpopularniejszych miejscowych raperów, Balen, w 2020 roku nagrał o tym swój największy hit, w którym rymuje, że wszyscy są złodziejami, okradają kraj i tak dalej. I to jest też zresztą konflikt pokoleniowy, bo chociaż ponad połowa Nepalczyków ma poniżej 40 lat, to wszyscy przywódcy największych partii politycznych są w grupie 70+. Niektórzy Nepalczycy, od kiedy przyszli na świat, widzą więc w miejscowej polityce ciągle te same twarze, ciągle tych samych ludzi.
W 2022 roku wydawało się, że być może coś się w tej sprawie zmieni. Najpierw w maju wybory samorządowe na burmistrza stolicy po raz pierwszy wygrał kandydat niezależny. I tak się składa, że był to 32-letni Balen, czyli ten sam raper, którego dosłownie przed sekundą wspominałem. Na fali tego sukcesu w listopadzie do wyborów parlamentarnych zgłosiło się najwięcej niezależnych kandydatów w historii. Ale okazało się, że politykę robi się jednak w kuluarach. Chociaż maoiści zajęli dopiero trzecie miejsce, to dzięki sprawnym negocjacjom premierem, do chwili gdy to nagrywam wciąż sprawującym tę funkcję, już po raz trzeci został właśnie znany już z tej opowieści Groźny, czyli były przywódca partyzantki. Z tego wszystkiego mogłoby wynikać, że dla Nepalczyków monarchia jest dziś alternatywą dla nieudolnych polityków. Częściowo tak jest, ale niekoniecznie w takim wymiarze, jak się wydaje. Były król wciąż jest równie niepopularny jak wtedy, gdy tracił władzę i te demonstracje są dość liczne, ale mimo wszystko wielokrotnie mniejsze niż te, które przed laty gromadziły przeciwników monarchy. A organizująca je partia w ostatnich wyborach zdobyła tylko 5% głosów. W rzeczywistości może więc chodzić o coś innego. Nepal leży pomiędzy Indiami a Chinami i obie azjatyckie potęgi rywalizują o wpływy w tym kraju. Tradycyjnie więcej do powiedzenia miały te pierwsze. No, w jednym i w drugim kraju dominującą religią jest hinduizm. Od 1950 roku Nepal może używać indyjskich portów do prowadzenia własnego handlu, a jego obywatele mogą swobodnie pracować i osiedlać się u większego sąsiada. Ale od kiedy obalono monarchię, a do władzy regularnie zaczęli dochodzić komuniści i mam tu na myśli nie tylko maoistów, bo jest więcej nepalskich partii komunistycznych, które z różnych powodów, to też jest bardzo długa opowieść, nie do końca się ze sobą dogadują. No więc od tamtej pory Chiny zaczęły mocno zyskiwać. 3 tygodnie temu Groźny niespodziewanie rozwiązał swoją dotychczasową koalicję i zawiązał kolejną, tak się składa, że bardziej prochińską. Tydzień później na rozmowę o zacieśnianiu współpracy przyjechała wojskowa delegacja z Pekinu, a z kolei za kilka dni od opublikowania tego odcinka swoją pierwszą wizytę zagraniczną, właśnie w Chinach, ma odbyć nowy minister, nepalski minister spraw zagranicznych. Jak odpowiadają na to Indie? Wspierając hinduizm. Amerykańska administracja, bo oczywiście Waszyngton też ma w Nepalu swoje własne interesy i to jest <laughs> temat na cały osobny odcinek. No więc amerykańska administracja twierdzi, że indyjska ambasada w Katmandu wspiera nacjonalistyczne ruchy religijne w Nepalu. Czyli takie same, dzięki którym premier Indii Narendra Modi sam utrzymuje się u władzy już od 10 lat i w tym roku najprawdopodobniej wygra kolejne wybory.
Podczas swoich dotychczasowych 5 wizyt w Nepalu za każdym razem publicznie modlił się w świętych miejscach hinduizmu i rozdmuchiwanie takiego religijnego nacjonalizmu u sąsiada jest po prostu w interesie Delhi, bo w ten sposób zbliża Nepal do siebie. Efekt jest taki, że dziś z hinduizmem ostrożnie bratają się nawet ci nepalscy politycy, którzy po zniesieniu monarchii sami doprowadzili do wpisania sekularyzmu do nowej konstytucji. W 2021 roku ówczesny szef rządu Oli był pierwszym komunistycznym premierem, który publicznie modlił się w najważniejszej hinduistycznej świątyni w Katmandu, a potem w dodatku przeznaczył w budżecie kilka milionów na jej renowację. Groźny, chociaż jest zadeklarowanym ateistą i to od lat, to po objęciu rządów zabrał do niej całą Radę Ministrów, do tej właśnie świątyni. W zeszłym roku uczestniczył też w rozpoczęciu roku akademickiego na jedynej uczelni w kraju, która zajmuje się studiowaniem sanskrytu, czyli oczywiście ceremonialnego języka hinduizmu. 20 lat wcześniej Groźny kazał swoim partyzantom podpalić tę samą placówkę. I co to wszystko ma wspólnego z monarchią? Według lokalnych wierzeń król był wcieleniem boga Wisznu. Te demonstracje, które się odbywają, są oczywiście z jednej strony faktycznie wynikiem rozczarowania tym nowym systemem politycznym, który nie przyniósł żadnej poprawy życia, ale z drugiej strony są przede wszystkim przejawem rosnącego religijnego nacjonalizmu, który dokoptowują do swoich celów nawet, jak widać, formalni ateiści. W najbliższych kilku latach wezwań do powrotu monarchii będzie więc pewnie więcej. Ale na razie bardziej prawdopodobne jest, że krajem będzie może w przyszłości rządził jakiś były raper niż były król.